Tak, poproszę gazetkę, miłej lektury, to dziękuję bardzo i zobaczmy co nowego. Naprzeciw. Jesteśmy najlepszą korsańską, raczej coraz więcej obywateli Korsanii czyta naszą gazetę Naprzeciw. Z badań wynika, że robi to co drugi człowiek. To bardzo budujące, bo darzą nasz państwo zaufaniem i jest to dla nas bardzo ważne. Trzeba zdecydowanie powiedzieć, że w państwa opinii jesteśmy najlepszą korsańską gazetą. Kioskarz uważa, że to sukces, jaki osiągnęło Naprzeciw. Odpowiedzialni są profesjonalni reporterzy i profesjonalne wydawnictwo. W jego oczach także prawda zawarta w gazecie i jej bezstronności jest dla ludzi bardzo ważna. My dziękujemy Państwu za wszystko i mamy nadzieję, że Naprzeciw będzie nadal Państwa ulubioną gazetą. Jakoś mało kto chodzi do tego kiosku, a mówią, że połowa ludzi z Korsanii to kupuje. Coś mi tu śmierdzi. No ale dobra. Niestety nie możemy tego w żaden sposób potwierdzić. Masowe zatrucia. W budynku mieszkalnym przy ulicy Płaskiej wielu ludzi zostało zatrutych. Lekarze poradzili sobie bardzo dobrze i ludzie zostali ocaleni, jednak nikt nie zna przyczyny tajemniczych zatruć. Oczywiście Urząd Wolności, jak przystało na świetną, wspaniałą organizację, która nas chroni, stara się rozwiązać tę sprawę. Jednak nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. My rozmawialiśmy z ludźmi i potrzebowaliśmy pomocy. I próbowaliśmy pomóc, choć to pewnie niepotrzebne. Urzędowi Wolności jednak mieszkańcy nie przekazali nam nic konkretnego, pozostaje nam jedynie zaufać, że nie będzie kolejnych zatruć przy Płaskiej. No cóż, jakoś widzimy, że nawet gazeta Naprzeciw nie chce w żaden sposób ingerować w sprawy Urzędu Wolności, no bo zapewne wiedzą, jak to się skończy, poza tym, no, skoro redaktor ma tak duże wpływy, jak zresztą wiemy, to nic dziwnego, że nie czuje takiej potrzeby ingerowania. Wybierz godziny, które chcesz, ile chcesz spać. 3. 3 godziny wystarczą. No i dobra. Podejdźmy do telefonu, bo to bardzo ważny telefon. Słucham. Dobrze cię słyszeć, Will. O! Właściciel hotelu Roll, Friedrich Hars nie żyje. Wspaniale. Powiedzmy. Zdobyłeś 10 expa oraz otrzymałeś 2,5 tysiąca org. Wykonałeś wszystkie 7 zadań. Bardzo się przysłużyłeś podziemiu. Musimy cię za to wynagrodzić. W tym celu przyjść do domu od Gregora. A więc to było jego imię. Jeśli nie pamiętasz, mieszka on na ulicy Rządowej 4. Będę. Do zobaczenia. Tylko zanim tam pójdę, to was zapewne zasmuci, będę się jeszcze poszukać misji pobocznych w gazetach. Bo boję się, że to może być jakaś misja, która wiele zmieni w życiu Willa. No dobra. Czas do możliwości wykupienia kolejnej gazety został przespany przez Willa. No i cóż, ogólnie ciekawi mnie, jaka to będzie nagroda od tych buntowników, ale jak powiedziałem, najpierw misje poboczne, ponieważ no pewnie ich jeszcze może być kilka w tych gazetach. Tylko nim kupimy gazetę, oczywiście metoda naszego zapisywania.
No i tam Will, tak poproszę gazetkę, miłej lektury, bardzo dziękuję. I gazeta naprzeciw. Egzamin grozy. Koreańskie egzaminy na zakończenie szkoły, jak twierdzą uczniowie, są bardzo ciężkie. Jednak są dwa przedmioty, z których nasze młode pokolenie dostaje niemal same oceny bardzo dobre. Jednym z nich jest egzamin z donoszenia. Każdy musi być gotowy donosić, gdy widzi, że ktoś nie jest szczery wobec opiekuna. Drugi przedmiot to WO. Wiedza o opiekunie. Niewątpliwie najciekawsze przedmioty. Chyba każdy jest w stanie zgodzić się z tym, że wiedzieć o opiekunie więcej jest prawdziwym szczęściem. Wszystkim na egzaminie życzymy powodzenia. No cóż, czuję się, jakby to był normalnie czas egzaminów gimnazjalnych, czy tam matur w gazecie jakiejś polskiej. Dosłownie ten sam rodzaj wpisu. O, konkurs Skarb Opiekuna. Wielka gratka dla wszystkich. Otóż został zgłoszony konkurs o nazwie Skarb Opiekuna. Tuż przy budynku opiekun jeden z żołnierzy Urzędu Wolności sprzedaje płyty kompaktowe, na których zawarta jest ważna wskazówka dotycząca tego, gdzie opiekun ukrył swój skarb. Płyty można odczytać na komputerze, co jest tym skarbem jest tajemnicą, jednak dowiedzieliśmy się, iż jest to jedna z najbardziej wartościowych rzeczy, jakie można dostać na świecie. Warto więc się wysilić i postarać znaleźć skarb. Szczęśliwiec, któremu się to uda, z całą pewnością nie będzie tego żałował. My sami wyruszamy na poszukiwania tego cudeńka wprost od opiekuna. No dobra, to znowu pójdę spać i poszukam kolejnych misji w gazetach. No i dobra, zobaczmy, czy jakieś jeszcze numery nas mogą zaciekawić. Przedmioty, gazeta naprzeciw. Już go z nami nie ma. Zmarł sławny aktor teatralny Iwan Okuliczos. Aktor ten znany jest przede wszystkim z takich spektakli jak Wierzba płacze, ty się śmiej, Poranek rycerzy, Małżeństwo z przypadku, W wolnej woli twa niedola. Teatr przejmuje się stratą jednego z najwybitniejszych aktorów, ale przecież jasne jest, że nikt nie jest niezastąpiony. Gdy kiedyś owe przedstawienia wrócą na deski teatru, to na pewno w nowym, niekoniecznie gorszym składzie. Poza tym widać, że nowe pokolenie aktorów także jest bardzo zdolne, co można zaobserwować, gdy idzie się na jeden z wystawianych teraz przedstawień. Jednak warto pamiętać, że Okuliczos wiele wniósł do teatru. No, należy o tym pamiętać na pewno. Koniec końców jakoś na ten szacunek zapracował. Witam i zapraszam, gazetka dla ciebie, Will. Grożą nam. A Psynia po raz kolejny wysłała list do opiekuna. Przecież to już było. To już taka gazeta była nawet, o ile się nie mylę. To już było i nie wróci więcej.
Prawdziwa klasyka. W znanej restauracji u Diany, w której niedawno zginął chyba dość ważny osobnik za zasługą pewnego człowieka znanego jako Will, która znajduje się na Korsańskiej, grywa prawdziwy maestro. Mowa oczywiście o grającym tam pianiście, muzyka jest w jego palcach, to po prostu piękne. Czyli mówię oczywiście o tym pianiście, a nie, że on tak się nazywa czy coś. To jedynie niektóre z wielu opinii na temat tego człowieka. W restauracji jest możliwość poproszenia za drobną opłatą maestra, żeby zagrał jakiś kawałek. Proponujemy zwrócić uwagę na Ucieknijmy stąd oraz Wiatr. Te utwory przypadły nam najbardziej do gustu. Pozostałe także są godne uwagi. Muzyka, która wychodzi spod palców takiego wybitnego artysty, nie może się nie podobać. Polecamy, zapraszamy, abyście przekonali się sami. No dobra, ale jakaś gazetka z misją. Zobaczmy. Miłej lektury. Świeże to. Pytanie, jakie często stawiają sobie Korsańczycy dotyczące wielkiego problemu, mianowicie gdzie kupować żywność. Czy lepiej rzeczywiście udać się na targ, czy może lepiej kupować w sklepach spożywczych? Chcielibyśmy pomóc Państwu w podjęciu tej decyzji. Jednak informacje, jakie udało nam się zdobyć, wskazują, że jednego dnia lepiej udać się na targ, a drugiego zaopatrzyć się w sklepach. Tylko w tym wypadku powstaje kolejne pytanie. Kiedy targ, a kiedy sklep? Najważniejsze jednak jest, by żywność, którą kupujemy, była świeża. Tylko na to radzimy zwracać uwagę. No dobra, ale właściwie skąd ja mam wiedzieć, ile tych gazet w tej grze jest? To jest dobre pytanie. Szczerze powiedziawszy, ciężko mi stwierdzić, kiedy będzie koniec tych gazet nowych. O, bezdomni, to już było i nie wróci więcej. No cóż, jak to dalej pójdzie, to będę musiał wycinać te pokazywanie gazet, bo będzie ich zbyt wiele starych. O, milczenie to złoto, tego nie było jeszcze. W Korsanie od czasu do czasu zdarzają się jakieś incydenty. Dotyczą one obywateli, którzy nie nadają się do życia w społeczeństwie korsańskim. Takim właśnie człowiekiem okazał się być jeden młody chłopak. Matka, wspaniała obserwatorka, zauważyła, że jej syn bierze narkotyki. Jako porządny obywatel natychmiast chciała to zgłosić do Urzędu Wolności. Jednak nim zdążyła to zrobić, syn uciął jej język. To prawdziwe okrucieństwo. Co prawda lekarzom udało się przyszyć język poszkodowanej, ale sama zbrodnia, której dopuścił się jej syn, jest obrzydliwa. Przecież jasne jest, że człowiek bez języka nie może wykonywać swoich obywatelskich obowiązków w naszym państwie. Kobieta potrafi już mówić, a jej syn dostał najwyższy wymiar kary. Do końca życia będzie siedział w celi. Zgadzam się w pełni z tym wyrokiem, bo jest on adekwatny do popełnionego czynu. Kurczaki pieczone, nie wiem, czy się zgodzę z tym, że to jest w pełni adekwatne, że do końca życia.
Ale mi się wydaje, że powinno tutaj zrobić zasadę oko za oko, ząb za ząb i powinni jemu ten język uciąć, taka prawda. Niedźwiedź! Kilka dni temu po ulicach Korsani spacerował sobie najprawdziwszy niedźwiedź. Wywołało to popłoch wśród ludzi. Panika nastąpiła bardzo szybko, bo nigdy jeszcze takiego przypadku nie było. Ludzie nie wiedzą, jak zachować się w sytuacji zagrożenia życia. Nasi obywatele są bowiem przyzwyczajeni do ciągłej opieki naszego opiekuna. Urząd Wolności rozprawił się z futrzanym napastnikiem, ale informuje, że poza granicami Korsani są gorsze stworzenia. Nie wiadomo jednak, skąd się ten potwór wziął. Nie jest możliwe, że przedarł się przez bramy. Spekuluje się, że jest to jeden z wielu aktów agresji ze strony Absenii. Nie mówi się o tym oficjalnie, ale uważa się, że jest to najbardziej prawdopodobna opcja. Prosimy więc o uważanie i obserwowanie wszystkich. Nie chcemy, by powtórzyło się takie zajście. Na szczęście po raz kolejny Urząd Wolności udowodnił, że dzięki niemu nie mamy się czego obawiać. No dobra, ale jakaś gazeta z misją mnie jeszcze czeka w tej grze, czy raczej nie? Bo się coraz częściej powtarzają, a coraz mniej ciekawych rzeczy. Mój świat. Ze znakomitym... Zapraszamy Państwa na wywiad z naszym znakomitym teatralnym reżyserem Fontronem Ingrackim. Czy my go nie zabiliśmy, czy coś takiego? Czy mi się tylko wydaje? Czy tam gdzieś on indziej był? Nie mam pojęcia. Witam pana, panie reżyserze. Ja również witam. Pierwsze pytanie, jak się czuje człowiek, który swoim humorem i wyobraźnią zabawia niemal całą Korsanię? Nie wiem, czy to nieprzesadzona opinia, jednak byłoby bardzo miło. A w odpowiedzi na pańskie pytanie, dlaczego bardzo dobrze się czuję, bo robię to dla siebie i dla opiekuna, przy okazji bawię ludzi. Czy spotkał się pan z opiekunem osobiście? Oczywiście, ludzie nawet nie podejrzewają, jak często na widowni siedzi opiekun i razem z nimi ogląda moje przedstawienie. Przedstawienie. Tak, przedstawienie. Co pan powie o pana najnowszym dziele? Chodzi o Królewnę i Siedem Skrzatów? To moim zdaniem dobry spektakl dla tych, którzy chcą się uśmiechnąć i dobrze zabawić. Serdecznie zapraszam zarówno na ten spektakl, jak i na inne moje spektakle. No dobra, dalej to nie jest nic nowego. W aspekcie misji. Tak, poproszę gazetę. Dragów mniej było i nie wróci więcej. O, wreszcie coś nowego. Po 5 gazetach. Strachy. Gdy nocami przechodzi się ulicami Korsani, nie można nic zauważyć, że w wielu oknach do rana świeci się światło. Próbując dowiedzieć się, co jest przyczyną tego, że ludzie wolą spać przy zapalonym świetle, natrafiliśmy na informację, że niektórzy z nich po prostu boją się duchów. Zapewniamy, że dzięki opiekunowi nie ma się czego bać, a przecież mimo iż godziny pozwalają na korzystanie z oświetlenia, to i tak powinno się energię oszczędzać. Ciekawe w ogóle, skąd Korsania energię bierze. Nie jestem pewien, czy gdziekolwiek to było powiedziane, jakoś w to szczerze wątpię. Nie mam pojęcia.
O, to już też było. Coraz częściej mam te same gazety. O, wreszcie coś nowego. Witam, panno Aureolo. Gindaron bez tajemnic. Na wstępie chciałbym zapytać, który ze spektakli pani najbardziej lubi? Aureola Gindaron. Witam, przewrotnie nazywa mnie pan panną, a potem panią, więc muszę sprostować, że ciągle jestem panną. Moim ukochanym spektaklem jest komedia Księżniczka i siedmiu skrzatów. Gram tam księżniczkę, która różni się ode mnie wszystkim, nawet dobrze uczesaną fryzurą, wstęgi na wietrze lubię także, ale to tak jakby inny rodzaj przedstawienia. Co skłoniło Aureolę Gindaron do zostania aktorką? Siła, jaką dawała i daje wiara w Korsanie. Zawsze czułam, że Korsania idzie do przodu, a na pewno pomaga jej w tym teatr. Oczywiście największym naszym skarbem jest opiekun i dzięki niemu tak naprawdę istniejemy. Czyli można powiedzieć, że on stoi za pani wspaniałym talentem? Tak, myślę, że to dzięki niemu jestem tu, gdzie jestem i robię to, co robię. Dziękuję za wywiad, gratulacje wspaniałej postawy. Ja również dziękuję i cieszę się, że jest taka gazeta jak Naprzeciw. No, my tam wiemy, że Gindaron aż tak przykładem nie świeci. Po misji ze zdjęciami, które musieliśmy odzyskać, jak to się schylała w barze i no, baraszkowała pewnie z kim nie trzeba. Uwaga na dzieci, spokoi życia w naszej Korsanii. Apelujemy więc o ostrożność. A, oczywiście znów źle napisana gazeta. Nie informowaliśmy o tym wcześniej, ale już od jakiegoś czasu spływały do nas informacje dotyczące rebelii. Teraz okazało się, że są one prawdziwe i postanowiliśmy, że je państwu przekazać. Okazało się, że rebelia postanowiła porywać nasze dzieci i tworzyć z nich armię, która w przyszłości ma zakłócić spokój życia w naszej Korsanii. Apelujemy więc o ostrożność, nigdy nie wiadomo, kto czai się za rogiem i wyczekuje chwili, by porwać nasze potomstwo. No, Will już to raz zrobił, żeby było śmieszniej. Prosimy też o zaostrzenie sąsiedzkich obserwacji. Jeśli podejrzewają Państwo, że wasz sąsiad może być rebeliantem, proszę absolutnie nie zwlekać i zgłosić to do Urzędu Wolności. O, to ten sąsiad, co nam stoi cały czas przy drzwiach, może być całkiem groźny dla nas. Tak mi się wydaje. O, jeszcze jak się okaże, że tak naprawdę będzie, że on nas wkopie, to będzie niezły śmiech. Proszę absolutnie nie zwlekać i zgłosić to do Urzędu Wolności. Tam możemy uchronić dzieci przed zgubą. Pełna współpraca z władzą pomoże nam wszystkim zlikwidować rebelię, a dzięki temu nasze życie będzie o wiele spokojniejsze niż dotychczas. Choć trzeba przyznać, że dzięki staraniom opiekuna i tak jest spokojne. Tego chyba jeszcze nie było. Mała rebelia. Dla nikogo nie jest tajemnicą, że zdarzają się głupcy, którzy chcą zaszkodzić wszystkim pozostałym. Tacy ludzie tworzą grupy, które są sporym problemem. Urząd Wolności od dawna zajmuje się ściganiem zdrajców, którzy chcą zaszkodzić naszemu drugiemu opiekunowi.
Urząd Wolności często przeszukuje podejrzane mieszkania czy inne miejsca. W ostatnim czasie udało się złapać małą grupę konspirantów. Twierdzili oni, że mają powiązania z Absenią, a nie będą o nich mówić. Ponieważ Urząd Wolności jest jak najbardziej cywilizowaną instytucją, nikt nie miał zamiaru ich zmuszać do mówienia. Jednak pewne jest, że w niedługim czasie żołnierze poznają prawdę i dowiedzą się, kto stoi na czele tych partyzańskich grup. Czy to ktoś z Absenii, czy może z naszej Korsanii. No po części szefem partyzantów jest Gregor, ale czy on nie ma jakiegoś swojego szefa? Komu on w ogóle służy? Tego nie wiemy. Najpewniej dowiemy się trochę więcej w kolejnym odcinku, ale teraz? To już było. O Boże, te gazety się już tak często powtarzają. Nareszcie coś nowego, jej! Już miałem na myśli, że może już ich nawet już nie byli żadnych z misjami. Myszy w pełni. Mały magazynek, zaplecze w pubie pełnia zaatakowały myszy. Są one tak uciążliwe, że przegryzają beczki, w których zaś nierzadko wylewa się znajdujących z nich trunek. Z których? Właściciel i tym samym barman w jednej osobie próbował poradzić sobie z myszami, twierdzi jednak, że ich przybywało i przybywało. Myszy stały się jego poważnym zmartwieniem. Od czasu, kiedy pojawiły się myszy, nie wkładam do magazynu żadnych zapasów. Problem jednak w tym, że boję się, iż myszy przejdą z magazynu do pubu. Wtedy będzie to problem, bo straszą klientów. Jak widać, barman musi sobie jak najszybciej poradzić z tym problemem. Nie jest to jednak łatwe. Dowiedzieliśmy się, że kilka osób próbowało poradzić sobie z myszami, usunąć je z pełni, jednak wszystkie próby zakończyły się fiaskiem. Być może znajdzie się ktoś, kto rzeczywiście da radę wytępić gryzonie. Właściciel pubu żartuje sobie, że i tak dobrze, że to myszy, a nie szczury znalazły schronienie u niego, bo byłaby to jeszcze większa katastrofa. Wow, wreszcie jakaś gazeta z misją. Jestem ciekaw, ile ich jeszcze będzie. No zobaczymy. A teraz cięcie, żebym mógł przespać dzień i znaleźć kolejną gazetę z misją. O ile taka jeszcze istnieje, bo nikt tego nie wie. O, coś nowego. Metro! 2033. Nie żartuję. Jedni twierdzą, że wolą poruszać się na nogach, drudzy zaś, i tych jest bardzo niewielu, mają samochody. Trzecia grupa jest najliczniejsza, to grupa ludzi, którzy podróżują po Korsanii metrem. Na pytanie, dlaczego warto jest podróżować metrem, odpowiadają różnie. Bo tanio, bo szybko, bo bezpiecznie, to wszystko prawda. Metro jest dość tanim środkiem transportu, poza tym w mgnieniu oka jesteśmy tam, gdzie chcieliśmy się udać. Metro powstało całkiem niedawno i było pomysłem opiekuna, który po raz kolejny pokazał, że chce ułatwić życie obywatelom Korsanii. Pierwszy przejazd metrem odbył właśnie nasz drogi opiekun, który, jak sam powiedział, miał zamiar udowodnić, że metro jest całkowicie bezpieczne dla pasażerów. Mamy 4 stacje metra, pierwsza znajduje się na ulicy Małej Bitwy, druga na ulicy Wolności i trzecia na ulicy Morskiej, a czwarta na ulicy Rządowej. Metrem z dnia na dzień podróżuje coraz więcej osób, więc jeśli ty, drogi czytelniku, jeszcze tego nie zrobiłeś, spróbuj. W taki sposób twoje życie nie może całkowicie się odmienić. Będziesz miał więcej czasu na pracę czy na robienie takich innych rzeczy dla opiekuna, by odwdzięczyć mu się za to, co robi dla całej Korsanii.
Nowa gazeta, nareszcie, ale dalej bez misji. Fuck off! Wow. To już kolejna była z misją. Napad na sklep. Całkiem niedawno bandyci napadli na znany w Korsani sklep Eliksirek. Bandyci ukradli wszystko, zarówno niemal wszystkie mikstury, które znajdowały się w sklepie, jak i pieniądze. Ekspedientka była w szoku. Jak sama twierdzi, nawet dobrze nie zorientowała się, co się dzieje. A już sklep został okradziony. Sklepikarka jest załamana, gdyż straciła prawie wszystko, co miała. Ale pieniądze nie są najważniejsze. Najważniejsze, by żyć w zgodzie z opiekunem i robić wszystko dla niego, bo wtedy można osiągnąć pełnię szczęścia. Urząd Wolności niezwłocznie zajął się tą sprawą i jak udało nam się dowiedzieć, jest już na tropie przestępców. Więc bandyto, któryś dopuścił się tego czynu, jeśli czytasz tą gazetę, ostrzegamy cię, jesteś już prawie namierzony. Nie masz już dokąd uciekać, usiądź w fotelu i spokojnie czekaj na to, co nieuniknione. Nareszcie nowa gazeta, z misją do tego jeszcze, wow. I mamy dzięki temu już raz, dwie, trzy, cztery, cztery misje. No bo to się nie liczy, to się nie liczy, to się nie liczy, to się nie liczy. Mamy 4 misje poboczne. No to przynajmniej będzie co robić z misji pobocznych jeszcze. No cóż. Tu mam schronienie. Nie obchodzi mnie zupełnie, czy ktoś wierzy w to, co powiem, czy nie. Prawda jest taka, że przeżyłem w innym państwie, którego nazwy nie przytoczę, gdyż gdy ją wymawiam, przychodzą mnie ciarki. Koszmar, który nie miał końca. Pełen terror, ciągle nachodzenie w domie przez wojsko. Król w ogóle nie liczył się z poddanymi, a jeśli ktoś by mu się sprzeciwił, zabiłby od razu. Podróżowałem bardzo długo, bardzo długo, stoczyłem wiele starć z bestiami i tylko cudem dotarłem do bram Korsani. Tutaj zaznałem szczęścia i spokoju. Chcę tu zostać na zawsze. Tak wspomina życie w innym państwie Mofinius Grodernik. Twierdzi on, że w jego byłej ojczyźnie obywatele byli ciągle obserwowani. No chyba tutaj są, ale to szczegół. Podobno nawet wszystkie ich zarobki były im odbierane, dlatego panowała i nadal panuje tam powszechna bieda. Mnóstwo chorób i codzienna śmierć na ulicach, to jak wynika z relacji Grodernika chleb powszedni. Na szczęście w Korsani każdy może żyć wedle siebie. No chyba was coś porąbało. I nie jest to przez niego, i nie jest przez nikogo zniewalany. No chyba was już zupełnie porąbało. A to wszystko dzięki naszemu opiekunowi. <laughs> Ta gazeta to większy stek bzdur. O Boże. Kto ogląda tą serię, to wie, jak duży stek bzdur to ta gazeta właśnie jest. O, zapisałem grę dopiero w tym miejscu, tak? To ciut za wcześnie. No ale cóż. Zdziwiło mnie naprawdę, jak duży stek bzdur tutaj został podany. No ale cóż, taka jest oficjalna wersja opinii publicznej. To, że Will zna taką jak zna, no to jest zasługa tego, że jesteśmy tymi całymi buntownikami. No i w sporym stopniu przypadku. Więc no nie ma co się dziwić, że opinia publiczna też o tym nie wie.
No ponieważ no, większość z tego co wiemy, wiemy dzięki misjom pobocznym oraz przypadkowi. Złoty nauczyciel. Pani Darfan wygrała szkolny plebiscyt na najlepszego nauczyciela. Dostała tytuł Złotego Nauczyciela oraz nagrodę pieniężną prosto od opiekuna w wysokości 3000 org. Na pytanie, jaki powinien być dobry nauczyciel, odpowiada. Przede wszystkim zaznajomiony z tym, o czym mówi i czego uczy. Ja jestem specjalistą od poznawania konspirantów i donosów. Bardzo dobrze wiem, jak to trzeba robić. Dlatego też myślę, że świetnie potrafię tą swoją wiedzę przekazać uczniom. Poza tym nie pozwalam na obijanie się na moich lekcjach, każdy musi coś robić, a jeżeli nie robi, jego kolega dostaje bardzo dobrą ocenę za to, że mnie o tym poinformował. Pani Darfana bardzo, bardzo cieszy się, że z przyznanej nagrody, jak sama mówi, ta nagroda skłoniła ją do tego, by być jeszcze lepszą nauczycielką. Serdecznie gratulujemy i mamy nadzieję, że wszyscy nauczyciele mają taką wzorową postawę jak pani Darfana. Raczej aż takiej nie mają, skoro to ona wygrała. Ale mi się wydaje, że są też podobni, chociaż to akurat jest po części dobry przykład nauczyciela, po części zły. Śmierć w dyskotece. W znanej dyskotece Disco Max miał miejsce ostatnio nieprzyjemny incydent. Została zamordowana 19-letnia dziewczyna. W tłumie nikt nie widział, jak dziewczynie zostaje wbity nóż w plecy. Zabójca jak dotąd jest nieznany. Przypuszcza się, że są to porachunki z dealerami. Urząd Wolności zajmuje się tą sprawą, współpracując z tajną policją. Miejmy nadzieję, że uda się odnaleźć i ukarać sprawcę. O dalszym przebiegu tej sprawy postaramy się poinformować państwa. I ja mówiłem, że misje w Korsani zapewne poboczne kończą się już jakieś 10 odcinków temu. I zobaczcie, jak bardzo nie miałem racji. Jak strasznie jej nie miałem. <laughs> Tych misji jest od groma. No ale cóż, dla sensu gry trzeba je wykonać. Nowa gazeta. Jedzenie dla wszystkich. Niedawno opiekun nakazał rozdawać ludziom, którzy tego potrzebują, jedzenie. Przed budynkiem opiekun wystawiono coś w stylu straganu, gdzie był chleb, bułki, świeże jabłka, a także porcje obiadów złożone z ryby lub udka z kurczaka. Przed straganem nie zjawiło się wiele osób, wiadomo, że ludzie w Korsani nie głodują. Jeśli się tak zdarzy, to są to pojedyncze przypadki. Właśnie na takich przypadków opiekun postanowił być wspaniałomyślny i dać im to, czego najbardziej potrzebują, czyli jedzenie. Oto dwie opinie obywateli, którzy skorzystali ze straganu. Co my byśmy zrobili bez tego naszego opiekuna? On jest taki wspaniały. Dziękujemy ci, opiekunie. Bez niego wszyscy byśmy zginęli z głodu. Zawsze o nas dba, dba o wszystkich. Wdzięczność dla takiej osoby jak opiekun nigdy za mało, bo jest za co dziękować. Czy nie wdzięczność, tylko wdzięczności, no ale nie czepiajmy się. Jestem ciekaw, czy znajdę jeszcze jakieś gazety z misjami, czy nie. Jak znajdę, to wow. Titek, ileś się zrobił tych gazet. Zabójcza żona. Urząd Wolności zatrzymał kobietę, której udało się zabić męża. Sprawa była badana od kilku dni. Oskarżona kobieta dosypała do przygotowanej dla męża zupy trujące zioła. O, prawie tak samo co Will zrobił, tylko on robił z sałatką.
Zioła te w normalnych ilościach powodują zatrucie żołądkowe, jednak gdy użyje się sporej ilości tych ziół, śmierć osoby spożywającej dania z nimi jest niemal pewna. Zgłodniały mąż, gdy wrócił do domu, będąc bardzo głodnym i zjadł całą zupę szybko i ze smakiem. To zdanie nie ma sensu, a to szczegół. Dlatego też w najdługim czasie zginął. Kobieta uciekła z domu i ukrywała się na placu zabaw, obok budynku wydawnictwa Prawda. Tam współpracując razem z Urzędem Wolności schwytaliśmy kobietę. Okazało się jednak, że jej mąż był podejrzewany o działanie z rebelią. Dlatego też kobieta uważana za oskarżoną stała się bohaterką i otrzymała najwyższe odznaczenie. Ja pierdzielę, oni tą rebelię tępią gorzej niż my tępimy ich. Niż rebelianci tępią rząd. Nie wiem, kto jest gorszy w tej walce. Myślałem, że już rebelianci są bardziej źli, a to widzę, że rząd to już w ogóle jest potwór. Karaluchomania. W Korsanii pojawiło się bardzo dużo karaluchów, choć chodzą one dosłownie wszędzie, zarówno po ulicach, jak i po niemal wszystkich budynkach. Zadziwiające jest to, że budynek opiekun omijają szerokim łukiem, świadczy to, że nawet robaki czują respekt dla opiekuna. Jeden człowiek przychodzący z klasy wyższej, Felix Insider, mieszkający na Insider powinno być raczej, mieszkający na ulicy Sztuki 7, wpadł na świetny pomysł. Otóż ogłosił on, że da ogromną ilość pieniędzy temu, kto przyniesie mu 60 odwłoków tych sennych robali. To świetny pomysł, dzięki temu prawdopodobnie uda się pozbyć karaluchów. No tej misji to raczej wykonywać pewnie nie będziemy, bo to jest to samo w stylu długopisów. Ale wow, Titek do diabła, ile ty żeś tych gazet zrobił. Twórca gry tutaj widzimy przyszalał na maksa po prostu.